Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak stworzyć klimatyczną, świąteczną dekorację przy użyciu kilku przedmiotów, które na pewno znajdziecie w swoim domu, wyczarujecie bajkowy, miniaturowy świat. Przygotujcie duży słój, najlepiej szklany, i wsypcie do niego kilogram cukru, który świetnie sprawdzi się w roli błyszczącego śniegu. Pora na tło naszej zimowej scenerii. U mnie będzie to rząd kamienic wyciętych z brązowego papieru. Przód kamienic ozdobiłam białymi wzorkami, a z tyłu na całość nakleiłam półprzezroczysty pergamin i dodałam małe lampki na baterie. I tak oto okna kamieniczek rozbłysły ciepłym wieczornym światłem. Kamieniczki umieśćcie w środku słoja. Zasypcie fragment z bateriami, pamiętajcie jednak, żeby nie zasypywać włącznika. Wokół kamieniczek zasadzimy miniaturowe drzewa. Do tego możecie wykorzystać na przykład małe gałązki. Ja wybrałam zielone gałęzie świerku i kilka innych bezlistnych. Wszystkie przyprószyłam sztucznym śniegiem. Delikatnie, jedna po drugiej, wbijam je w cukier. Pora na głównego bohatera. Na dachu małego zabawkowego autka umieszczamy miniaturową choinkę. Przywiązujemy ją na przykład sznurkiem. I tak oto w moim zimowym słoju pojawił się dzielny kierowca, który wioząc do domu choinkę, zakopał się w śniegu. Przestrzeń dookoła możecie ozdobić na przykład kępkami zielonego chrobotka czy malutkimi choinkami. Ja dodałam jeszcze biały płotek i kilka białych kamyków imitujących skałki. Wszystko przyprószyłam cukrem pudrem.